Umowy o współpracy, jakiekolwiek porozumienia. Czy są jakieś dokumenty koncepcyjne, które zostały wytworzone w ministerstwie? I poprosiliśmy o kalendarz spotkań. No i proszę Państwa, ustaliliśmy, że nie powstał od 2 miesięcy żaden dokument koncepcyjny, który by mówił, czym konkretnie powinien by się zajmować pan wiceminister Mejza. Pan minister Mejza nie wytworzył żadnego dokumentu, ani pod żadnym wytworzonym dokumentem w Ministerstwie Sportu się nie podpisał. Pan wiceminister Mejza nie zainicjował żadnego działania, żadnego projektu, nie miał żadnych pomysłów na to, co należy robić i co należy zrobić. Nie byliśmy w stanie także ustalić, z kim pan wiceminister Mejza jako wiceminister się spotkał, dlatego że nie jest prowadzony jakikolwiek kalendarz spotkań pana ministra. Pan minister nie ma nawet swojego sekretariatu, ani swojej sekretarki, która byłaby w stanie umówić nas na spotkanie z panem ministrem. Nie dostaliśmy żadnego telefonu, natomiast dostaliśmy adres mailowy z domeny rządowej, pod który mamy pisać, jeżeli chcielibyśmy się z panem wiceministrem Mejzą spotkać. Ten adres oczywiście nie jest dostępny na żadnej informacji na stronach rządu czy Ministerstwa Sprawiedliwości. Nie wiadomo, kto pana ministra Mejzę obsługuje. Najpierw dowiedzieliśmy, że to jest asystent, potem się dowiedzieliśmy, że to jest jednak nie asystent, ale że to był skrót myślowy i jest to pracownik Ministerstwa Sportu, ale nie wiemy, czy ten pracownik Ministerstwa Sportu w ogóle o tym wie i czy został mu zmieniony zakres obowiązków, by obsługiwał pana Mejzę. Czyli podsumowując, pan Mejza w ciągu 2 miesięcy swojej ministerialnej kariery nie zdążył się podpisać pod czymkolwiek, nie zdążył zrobić niczego poza próbą wpływania na wybory w Polskim Związku Kolarskim, co jest oczywiście dementowane przez Ministerstwo Sportu, bo Ministerstwo Sportu nie ma ani takich plenipotencji, ani nie ma nawet zwyczaju wpływać na wybory w stowarzyszeniach sportowych. Pan minister Mejza obiecał już stadion w Zielonej Górze za 100 milionów złotych, ale <clears throat> nie powstał żaden dokument w Ministerstwie Sportu tłumaczący czy dowodzący, że jakiekolwiek rozmowy czy próby uzyskania tych środków publicznych zostały podjęte. Jeżeli pan minister Mejza coś zrobił w sprawie tych 100 milionów, to być może porozmawiał na korytarzu z panem ministrem Skuzą.
Czyli proszę Państwa, po prostu tam się nic nie dzieje, a samo ministerstwo jest w trakcie organizacji. Jedyne dokumenty, pod którymi się pan minister Mejza podpisał, to są te wszystkie pozwy przeciwko dziennikarzom, które dzisiaj na konferencji prasowej zapowiedział.
Szanowni Państwo, te smutne dla państwa polskiego wyniki bezczynności organów sprawiedliwości oraz kontroli naszej poselskiej dzisiejszej świadczą bardzo jasno o jednej rzeczy. Pan wiceminister Mejza bierze pieniądze nie za pracę, a za głosowania z obozem Zjednoczonej Prawicy. To jest rażące niedopatrzenie, to jest rażąca defraudacja pieniędzy polskich podatników, ponieważ wybieramy ministrów po to, żeby pracowali. To jest szkodzenie Ministerstwu Sportu i sprawom, w jakich to ministerstwo zostało przywrócone z powrotem do samodzielnej pracy. Proszę Państwa, dzisiaj mieliśmy do czynienia z konferencją pana Mejzy, na którym cynicznie wykorzystano przyjaciela pana Mejzy. Proszę Państwa, jeżeli mówimy o osobach, które wyzdrowiały, to przedstawiamy jasno wyniki badań medycznych, że osoba była chora, po czym wyzdrowiała. Tego nie mieliśmy dzisiaj, z tym nie mieliśmy dzisiaj do czynienia. Proszę Państwa, pan Mejza gra na emocjach. W Szwecji wicepremier za to, że została oskarżona, podejrzewana o to, że służbową kartą kupiła batonik, papierosy oraz pieluszki, podała się do dymisji. Mamy 14. dzień bez reakcji instytucji państwa polskiego na rażące oskarżenia. Dzisiaj rozwiązanie jest jedno. Pan Mejza przynajmniej do czasu rozstrzygnięcia tych spraw powinien zostać zdymisjonowany i nie narażać więcej polskich podatników na wydawanie pieniędzy niezgodnie z ich przeznaczeniem.
Oczywiście możemy się wyzłośliwiać, że ten Departament Nowych Technologii w Sporcie i Informatyki będzie się zajmował wykorzystaniem komórek pluripotencjalnych do wspomagania sportu wyczynowego. Ale my nie wiemy, czym się w ogóle ten departament będzie zajmował. Pan Mejza powiedział dzisiaj, że na nim wisi większość sejmowa. Otóż pan Mejza może sobie dalej głosować ze Zjednoczoną Prawicą. Na nim żadna większość sejmowa nie głosuje, chyba że to była jasna deklaracja. Jeżeli nadal będę wiceministrem, to będę głosował tak jak Zjednoczona Prawica. Jeżeli mnie odwołacie, to nie będę głosował razem z wami. To jest zaproszenie do korupcji politycznej, a nie deklaracja jakakolwiek światopoglądowa, ponieważ nikt nie broni panu Mejzie głosować razem z większością póki co rządową. Może pan Mejza głosować jak chce. Pan Mejza powiedział, że chętnie by zrezygnował z bycia posłem. No więc to jest bardzo ciekawe, że chętnie by zrezygnował z bycia posłem, bo i założył własny biznes, ponieważ o biznesach pana Mejzy wiadomo, że mu żaden do tej pory nie wyszedł i jedyne, na czym się dorobił, to są środki publiczne, o których zwrot upomina się Urząd Marszałkowski Województwa Lubuskiego, Agencja Rozwoju Regionalnego. Wiemy, że były już Wszczynane śledztwa w sprawie interesów pana Mejzy, które zostały umorzone. Więc nie wiemy, do jakich interesów pan Mejza chciałby wrócić, chyba że do kolejnego wykorzystywania swoich chorych przyjaciół, do mówienia: okej, też was uzdrowię za 80 tysięcy dolarów. Zwróćmy uwagę, że pan Mejza mówi, że nie wróci do opozycji. Pytanie, czy ktokolwiek z opozycji, którakolwiek z opozycyjnych partii albo którykolwiek z opozycyjnych klubów pana Mejzę by przyjął. Bo sądzę, że w sytuacji, kiedy pan Mejza pokazuje swojego przyjaciela, natomiast dziennikarze pokazują chore, umierające dzieci, nikt z opozycji nie zdecyduje się na zaadoptowanie polityczne pana Łukasza Mejzy, bo byłby to właściwie krok samobójczy. Także to nie są obrzydliwe ataki na pana posła Mejzę, jak pan poseł powiedział. To były obrzydliwe interesy na umierających i chorych dzieciach. I tylko można powiedzieć, że możemy się wszyscy cieszyć, że tych oszukanych było tak mało i że na tym pan Mejza nie zarobił ani złotówki, bo nie można zarabiać na umierających i chorych ludziach. To jest obrzydliwe.
Szanowni Państwo, jeszcze jeden bardzo ważny fakt. Jeżeli dzisiaj pan Mejza na konferencji prasowej podnosi argument kolejny już polityczny, że on odda swój mandat poselski, zapewniając opozycji większość, to jest kolejny akt szantażu premiera Morawieckiego, prezesa Kaczyńskiego, ministra Ziobry. Ci ministrowie, dzisiaj ten rząd jest szantażowany systematycznie przez pana Mejzę i pan Mejza idealnie i cynicznie dobiera argumenty tak, żeby dać do zrozumienia wymiarowi państwowej, że ma ich w szachu, że dzisiaj cała Rzeczpospolita Polska jest oparta na przekrętach bądź nie, ale na pana Mejzie i na tym, co pan Mejza zrobił.
Panie premierze Morawiecki, ludzie panu może wybaczą te dziesiątki milionów zarabiane na działkach, ale ludzie panu nie wybaczą, że pana rząd opiera się na tych, którzy żerują na umierających dzieciach.